Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakby wyglądał Minecraft w dwa D? Tak? To nie wiem, co tutaj robisz, ale fajnie, że wpadłeś. Dzień dobry, ja jestem pan, to jest pan, witam wy. A dzisiaj zajmiemy się grą, która jest bardzo blisko mego serca, Terrarią. E, mogę być trochę subiektywny, ale co mi tam. Co to jest? Ciężko przydzielić tę grę do jakiegoś konkretnego gatunku, ale zaraz spróbujemy coś wymyślić. W tej grze możesz niszczyć otoczenie, budować, walczyć z potworami, zdobywać przedmioty, kraftować, tworzyć mikstury, łowić ryby. Kurwa, to jest Minecraft! Ogólne założenia. Pojawiasz się w lesie. Obok ciebie twój wierny towarzysz Guide, który przy najbliższej okazji wpuści do twojego domu wszystko, co potrafi zapukać do drzwi. Jak sobie rąbniesz drewno, to masz drewno, ale dzień jest jeszcze długi. Idziemy na przygodę. O, patrzcie, fioletowa trawa, ale super. <laughs> Na pewno będzie tutaj coś ciekawego. O, o kurde, co to jest? Ale przester wlazł. Przepraszam, przepraszam, ale przester. O kurde, co to jest? Nadal był przester, da fuck, dobra, nie nagram tego drugi raz. Widzisz tego gnoja? To jest przeciwnik, który cię zniszczy, bo jesteś słabiakiem. Żeby go pokonać, potrzebujesz lepszego sprzętu. Ale gdzie ja znajdę sprzęt? Zamknij mordę, to ci powiem. Terraria głównie polega na ulepszaniu swojego oręża, ale kiedy w innej popularnej grze mamy zbroje, których rodzaje możemy policzyć na palcach jednej ręki, a twoją główną bronią będzie albo miecz, albo topór, bo reszta to po prostu fajne dodatki, tak w Terrarii mamy magię, broń palną, miecze, miecze laserowe, miniony, tarcze, granaty, granatniki i rakietnice, mini-nuke, więcej mieczy, miotacz ognia! Ech. Na całym świecie Terrarii możesz znaleźć coś ciekawego, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki grasz. A nie wspomniałem jeszcze o akcesoriach. Skrzydła, rękawice, kajdanki? Mo- możesz sobie je założyć i stać się potężnym koksem. Ale przecież bycie potężnym bez potężnych przeciwników byłoby nudne. To chodź, na się z pożeraczem światów, z ogromnym szkieletem, z mechanicznym ogromnym szkieletem. To jest gra trud... trudna? Nie, nie, nie chcę tak brzmieć jak... Yy, no wiecie...
Grałem w tą grę już par- prawie tysiąc godzin. Znam to i owo. Dla mnie ta gra jest teraz banalna. Nie chcę tak zabrzmieć, ale pamiętam, jak pierwszy raz zagrałem w Terrarię, to uważałem ją za pieruńsko trudną. A nie, nie, zagrałem sobie w nią kilka razy, potem wyszedł expert mode, czyli tryb dla ekspertów i jest poziom trudności po, poleci na łeb na szyję. I to jest tryb, na którym będziesz chciał grać, kiedy ta gra po prostu będzie już dla ciebie za prosta. Ekspert naprawdę podnosi wszystko do, do jedenastki. I to nie tak tylko, że potwory stają się trudniejsze, bo za pokonanie każdego jakiegoś tam właśnie większego przeciwnika dostajesz jeszcze lepsze rzeczy, czasami unikatowe przedmioty dla tego poziomu gry i dostajesz wszystkiego więcej, więc kurde, to jest koks. Więc gra cię nagradza za bycie koksem i tak ma być. Podsumowując, ale no jeszcze nie koniec recenzji, podsumowując wstęp, ta gra polega na byciu koksem. Cały czas zbierasz lepsze przedmioty i cały czas walczysz z trudniejszymi przeciwnikami. I ten cykl jest niesamowicie satysfakcjonujący. Gra też polega na odkrywaniu. Im więcej wiesz o grze, jej mechanikach i o przedmiotach i tak dalej, tym znacznie łatwiej będzie ci pokonać trudniejsze przeszkody. Na początku nie grałbym z otwartą Wikipedią, żeby zachować tą tajemniczą atmosferę tej niewiedzy. I przejdźcie tą grę z Wikipedią na drugim podejściu dopiero. Je- jeśli to drugie podejście będzie, a będzie, gwarantuję wam, że będzie, to wtedy odpalcie sobie Wikipedię i sobie grajcie, z, z tyłu głowy macie wszystkie przedmioty już. Ale wiecie, za, za piątym czy szóstym podejściem już pamiętacie wszystkie przedmioty, już nie musicie patrzeć na Wikipedię, chociaż cały czas, wiecie, po aktualizacjach rzeczy się zmieniają. Ale dobra, wracamy. Yy, będzie wam się po prostu dobrze grało. Z Wikipedią za którymś tam podejściem, nie za pierwszym. Boże drogi, jakie to skomplikowane. Grafika! Pixel art nie każdemu przypadnie do gustu, ale tutaj piksele są zrobione bardzo ładnie. Kolorowe oświetlenie, dużo efektów cząsteczkowych, ładna prezentacja, wszystkie sprite'y są spójne. Elegancko się gra prezentuje, a dzięki swojemu prostemu wyglądowi gra bardzo zyskuje na grywalności. Można też zainstalować teksturpaki, więc jeśli chcesz bardziej realistyczny wygląd, mniej taki bajkowy, kolorowy i tak dalej, to też możesz sobie zmienić te tekstury. Gra jest bardzo mało wymagająca, dlatego bez żadnych problemów działa na telefonach i na słabszych komputerach. I to stanowczo plus. Wiecie, jest dobrze zoptymalizowana, więc nie musisz się martwić, że będzie ci się zacinać nawet na wyższych ustawieniach. Udźwiękowienie! Muzyka bardzo dobrze dopasowuje się do scenerii i sytuacji. Spokojna muzyka w lesie, nieco mroźna na śniegu i mroczna w zatrutych jaskiniach. Ha! No i epicka przy walkach!
Teraz jest nawet easter egg, dzięki któremu możesz sobie ustawić zupełnie inny soundtrack, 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 który miał być wykorzystany do spin-offa z Terrarii, ale spin-off był anulowany, więc teraz ten cały soundtrack jest easter eggiem w Terrarii i można go sobie ustawić normalnie, żeby grał zamiast tego oryginalnego. I ten wariant muzyki jest bardziej orkiestrowy i taki podniosły. Ale nawet jak ta muzyka wam nie odpowiada, to możecie wstawić własną w dość prosty sposób, to też fajnie. Efekty dźwiękowe też bardzo pasują. Broń palna strzela, miecze ciachają, a bańki mydlane plumkają. Wszystko brzmi tak jak należy. Sterowanie. Wielu może być nieprzyzwyczajonych do sterowania w tej grze. Celujesz myszką, a twoja postać zawsze zostaje w pośrodku ekranu. Czasami ciężko jest zwrócić uwagę jednocześnie, gdzie celujemy i gdzie jest postać jednocześnie. Czy ja powiedziałem dwa razy jednocześnie? Nieważne. Ale po chwili można przywyknąć do wyśrodkowanej postaci, dzięki czemu możemy zwracać uwagę głównie na celowanie. Chociaż nie zawsze musimy celować, co pozwala nam skupić się na unikach. Bo tak, mamy cztery główne klasy w tej grze. Do walki na krótki dystans, do walki odległościowej, do używania magii i do przywoływania. I nikt cię nie zmusza do wybrania konkretnej klasy. Możesz sobie walczyć w jaki chcesz sposób. Możesz mieć zbroję, przez którą nawet najcięższe ataki się nie przebijają, jednocześnie trzymając snajperkę i strzelając do przeciwnika, którego w tym samym czasie atakuje twój minion i magiczna wieżyczka. Bo przy takiej wolności to można naprawdę dobrze się bawić. Podsumowanie. Mówiłbym o tej grze znacznie dłużej, ale, ale <laughs> musimy się ograniczyć jakoś. Yy, dlatego takie podsumowanie jest teraz. Yy, dzięki ogromnemu rozbudowaniu gry można w nią zagrać niezliczoną ilość razy i za każdym razem twoja strategia i możliwości będą inne. Do tego gra nie ciągnie cię za rączkę, przez co masz wrażenie, że cały czas jest coś nowego do odkrycia. A co gdybym przed walką z bossem przygotował armię króliczków z przywiązanym T N T? A co gdybym używał miotacza ognia przeciwko pożeraczowi światów? A co by było, gdybym próbował przejść grę używając tylko przedmiotów, które można wyłowić? Nadal nie zagrałem w tą grę tyle razy, żeby mi się znudziła i myślę, że za swoje trzydzieści sześć, a czasami około piętnaście złotych na przecenie, ta, ta gra jest absolutnie warta swojej ceny. Naprawdę, chciałbym dać tej grze dziesięć na dziesięć, ale Gra idealna po prostu nie istnieje. Idealna gra zapewniłaby nieskończoną rozrywkę. A taka gra niestety nie istnieje. Terraria, tak samo jak wiele innych gier, do których cały czas wracamy, ma ogromny potencjał do zapewnienia nieskończonej rozrywki. A przynajmniej na tyle długiej, że nie damy się radę znudzić no, w ciągu całego swojego jednego życia. Szczególnie kiedy co jakiś czas pojawiają się aktualizacje dodające coraz ciekawsze rzeczy. Ale niestety Terraria oficjalnie nie będzie dostawać więcej dużych aktualizacji. W tym momencie autorzy prawdopodobnie pracują nad kontynuacją, ale tego nie wiemy. Głównie dlatego pracują nad kontynuacją, bo silnik pierwszej części jest bardzo stary i ma po prostu za dużo ograniczeń. Z tych powodów daję Terrarii ocenę dziewięć i pół na dziesięć. Tak samo jak Minecraft, tylko jakiś LOL, jakiś C S i tak dalej. Udało się jej sięgnąć zenitu i zasługuje na miano klasyka. Miejmy nadzieję, że cokolwiek jej autorzy przygotują dla nas następnym razem, będzie na tyle dobre, że przynajmniej będzie dorównywało naszej starej, dobrej Terrarii. Może być takie zakończenie. Dziękuję za uwagę.